Dzień dobry Państwu, witam Państwa na konferencji prasowej Lewicy, warszawskiej Lewicy, mazowieckiej Lewicy, ale też ogólnie ogólnokrajowej konferencji partii. Jesteśmy w punkcie, który otworzyliśmy jako Warszawska Lewica i moje biuro poselskie, punkcie pomocowym, informacyjnym, ponieważ jesteśmy solidarni z Ukrainkami, Ukraińcami oraz wszystkimi uchodźcami i uchodźczyniami, którzy już w liczbie ponad miliona poszukują pomocy, ratunku wręcz w naszym kraju. Takich punktów jest wiele, o tym będzie mówiła też Paulina Piechna-Więckiewicz, ale to chciałam powiedzieć, co robimy w tych punktach, jaką pomocą służymy. Po pierwsze jest to punkt informacyjny, taki hub, który zbiera wszelką wiedzę na temat tego, gdzie można znaleźć lekarza, gdzie można znaleźć weterynarza, jak zapisać dzieci do szkoły, kiedy już to będzie możliwe, i gdzie można naładować telefon tutaj u nas też, gdzie można zdobyć informacje o pracy, czy starać się o status uchodźcy, czy też się nie starać. Wszystkie te informacje są u nas w biurze udzielane. Jest też udzielana pomoc materialna, zbieramy wszelkiego rodzaju dary, nie zbieramy tylko ubrań, bo to już jest też informacja, że nie jest to na ten moment potrzebne, natomiast zbieramy wszelką elektronikę, stare telefony, ładowarki, no najlepiej nowe telefony, ale jeżeli ktoś ma też jakiś swój telefon, którego już nie używa, to także może do nas go dostarczyć. Powerbanki, koce, pościele, wózki dla dzieci, foteliki samochodowe. Wszystko to, czego potrzebują ludzie uciekający przed bombami, przed rakietami, przed przerażającym ogromem strasznej wojny, która dzieje się tuż za naszą granicą. Jesteśmy solidarni i solidarne z Ukrainą, z Ukrainkami i z Ukraińcami. Poza tym, że prowadzimy punkt pomocowy oraz inne punkty pomocy i zbiórki darów w całym kraju, to chciałam powiedzieć teraz politycznie, o co apelujemy jako Lewica w Warszawie. Do pana wojewody Radziwiłła apelujemy, żeby otworzył punkt recepcyjny na dworcu centralnym. To tam cała wielka liczba ludzi śpi na podłodze, czeka na pomoc i nie otrzymuje jej, dlatego że pan wojewoda postanowił samodzielnie zarządzać tym miejscem i nie chce najwyraźniej współpracować z władzami Warszawy w tej sprawie, ale to nie jest moment na spory ani na kłótnie o to, czy rządzi w Warszawie Trzaskowski, a na Mazowszu rządzi Radziwiłł. Po prostu musimy być solidarni, ponadpartyjnie. W tej chwili tego wymaga od nas moment historyczny. I dlatego ten apel kierujemy do pana wojewody, również w porozumieniu z władzami miasta, które także się tego domagają.
Kolejna sprawa to pieniądze dla samorządów. To samorządy dźwigają na sobie tę całą pomoc tak naprawdę. To one szukają miejsc noclegowych, to one muszą zorganizować w jakiś sposób tę pomoc, zorganizować i ją także sfinansować. Tutaj z tym apelem o więcej pieniędzy dla samorządów ustawa tak nawiasem już czeka, bo ją złożyliśmy w zeszłym roku. Ona wprawdzie wiązała się z odbudową gospodarki po pandemii, ale jest aktualna także dzisiaj. Zwiększenie do 70% finansowania samorządów, podatku PIT, przekazywania tych pieniędzy dla samorządów. I ostatnia sprawa, też związana z pieniędzmi, ale też z szeroko pojętą sytuacją polityczną, także Polski, Polski w Unii Europejskiej, o tym też będzie mówił przewodniczący Robert Biedroń. Czeka na rozpatrzenie ustawa złożona wspólnie przez Klub Parlamentarny Lewicy oraz Koalicji Obywatelskiej, projekt ustawy przygotowany przez Stowarzyszenie Iustitia, przywracający Polsce praworządność, likwidujący Izbę Dyscyplinarną, likwidujący wszelkie te kwestie, które blokują nam pieniądze z Unii Europejskiej. Blokują nam w tej chwili pieniądze z Europejskiego Funduszu Odbudowy. Przyjmijmy tę ustawę, naprawdę. To jest przygotowany projekt bardzo kompleksowy, który naprawdę załatwia absolutnie wszystkie sprawy. Nie ma teraz czasu na kłótnie na temat tego, czy inny projekt, bo tych projektów już się pojawiło kilka, jeszcze Solidarna Polska miała składać jakiś swój. Ten jest przygotowany merytorycznie, zbadany, zaopiniowany oraz kompleksowy i usuwa wszelkie te bolączki związane z naruszaniem praworządności w Polsce przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. I przyjęcie tej ustawy spowoduje, że środki z Europejskiego Funduszu Odbudowy zostaną Polsce przyznane. One są nam niezbędne, niezbędne zwłaszcza w tak tragicznej chwili, w której jednoczymy się z narodem ukraińskim, Ukrainkami, Ukraińcami. Sława Ukrainie! Poproszę teraz o zabranie głosu wiceprzewodniczącą partii Paulinę Piechnę-Więckiewicz.
Dzień dobry, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Mazowiecka Lewica, podobnie jak Organizacja Warszawska, włączyła się w aktywną pomoc na rzecz naszych przyjaciół i przyjaciółek z Ukrainy. Jest to pomoc instytucjonalna w biurach naszych posłów mazowieckich, tych stojących tutaj, ale też Arkadiusza Iwaniaka, mojego kolegi współprzewodniczącego Mazowieckiej Organizacji Lewicy. To jest pomoc w biurach poselskich, w naszych siedzibach W Siedlcach, w Płocku, w Garwolinie. Są to też, tak jak w Garwolinie, osoby indywidualne, nasi członkowie, członkinie, którzy podejmują działania na rzecz uchodźców w Otwocku, w Piasecznie, w Łosicach. Mówimy o takiej pomocy instytucjonalnej z naszej strony, ale są też gesty dobrej woli. Arkadiusz Iwaniak, poseł na Sejm RP, poseł z Okręgu Płockiego, przyjął również do swojego domu uchodźców i osobiście się nimi wraz z żoną zajmuje. Mamy też kwestie związane z tym, że oprócz biura, które działa tutaj w Warszawie na Złotej 11, nasi ludzie codziennie udają się zarówno na Dworzec Zachodni, jak i Dworzec Centralny. Tam pomagamy jak możemy, monitorujemy również sytuację. Ja wczoraj byłam na Dworcu Centralnym, Dworcu Zachodnim, również na Torwarze, bo tam dowoziliśmy jeszcze żywność. Ponawiam apel posłanki Anny Marii Żukowskiej, o tym będzie też mówiła nasza radna Agata Diduszko-Zyglewska, o to, żeby jednak wspólnie koordynować tę akcję, bo tej koordynacji brakuje. Brakuje koców, brakuje jedzenia dla dzieci. Jeżeli Państwo, którzy nas słuchacie, chcecie się włączyć w tę pomoc, bardzo prosimy o to, żeby czy do nas, czy na Dworzec Zachodni wozić pieluchy, wozić deserki dla dzieci, wozić mleko modyfikowane, koce. Te dzieci śpią na dworcu, jest im zimno, nocują tam w nocy, nocują, zaczyna brakować mieszkań. Dobra wola warszawiaków, ich gorące serca to jest wspaniała rzecz, która nam się przytrafiła, ale tego wszystkiego jest za mało. Potrzebna jest instytucjonalna pomoc. Dzisiaj o 12:00, to już tak na koniec, Klub Poselski Lewicy spotka się z organizacjami pozarządowymi celem opracowania poprawek do projektu ustawy, który dzisiaj ogłosi rząd, który ma regulować sytuację naszych przyjaciół na rynku pracy, pomoc dla samorządów, pomoc w samorządach, kwestie związane z edukacją, ze wszystkimi ważnymi rzeczami, które pozwolą nam włączyć uchodźców w rytm życia Polski i pozwolą nam wszystkim po prostu czuć się bezpiecznie. Jesteśmy na miejscu, jesteśmy na całym Mazowszu, jesteśmy do Państwa dyspozycji. I dziękujemy też wielu osobom, które przychodzą tutaj i ponad podziałami politycznymi włączają się w nasze działania, czy przynoszą dary, czy tłumaczą. Chcemy też już zupełnie na koniec uruchomić pomoc psychologiczną. Mamy takie osoby w naszym gronie, również dla wolontariuszy. Ci ludzie nie śpią, pracują non-stop na rzecz uchodźców. To też zaczyna wpływać na ich to, co widzą, puste spojrzenia dzieci, kobiet, to wszystko wpływa na społeczność Warszawy, na społeczność Polski. Taką pomoc też będziemy oferować. Dziękuję bardzo.
Agata Diduszko.
Radna miasta.
Dzień dobry. Jako radna Warszawy chcę zwrócić uwagę oczywiście głównie na to, co się dzieje w stolicy. Nasz punkt pomocowy działa oczywiście w sieci z innymi punktami, które tworzą organizacje pozarządowe, w sieci z 300 punktami Lewicy w całej Polsce. Więc taka praca, żeby się udała, potrzebna jest naprawdę skuteczna koordynacja. I to jest to, na co ciągle skarżą się organizacje pozarządowe i o czym mówią nam przybywający do nas potrzebujący pomocy ludzie. Ta koordynacja niestety wciąż w niektórych punktach szwankuje. To świetnie, że uchodźcy mogą podróżować za darmo warszawskim transportem publicznym, tylko że jeżeli przy tych zabarykadowanych bramkach metra nie ma bezpłatnych wejściówek, to po prostu nie mają jak do niego wejść. I to są takie szczegóły, które są bardzo istotne. Podczas sesji Rady Warszawy w czwartek apelowaliśmy do władz Warszawy o uruchomienie rezerwy celowej. Władze Warszawy odpowiedziały nam, że w tej chwili nie zamierzają uruchamiać rezerwy budżetowej warszawskiej. Natomiast widzimy po tych kilku dniach od czwartku, że sytuacja zmieniła się na gorsze, że na warszawskich dworcach na podłodze śpią dzieci. Oczywiście, że warszawiacy otwierają swoje portfele i wożą tam co mogą, ale nie obejdzie się bez pomocy systemowej. Dlatego ja jeszcze raz apeluję do władz Warszawy o uruchomienie rezerwy celowej na wsparcie ludzi, którzy tutaj śpią na podłodze i którzy nie mają pieluch, koców, nie mają nic ciepłego, nie mają nic do jedzenia. Naprawdę to musi być zrobione systemowo, bo jako warszawiacy i warszawianki nie możemy od dołu ogarniać wszystkich potrzeb. Myślę, że to jest oczywiste. I chcę też powiedzieć drugi apel. Apeluję do pana premiera Morawieckiego. Warszawa jest bardzo, bardzo obłożona przyjeżdżającymi ludźmi. Przyjeżdża tu bardzo dużo ludzi, bo to stolica. Inne samorządy są mniej obłożone i mamy sygnały z innych samorządów, że serdecznie zapraszają, bo mają wolne miejsca noclegowe, mają wszystkie zasoby potrzebne, żeby pomóc ludziom z Ukrainy. Natomiast tutaj już jest bardzo tłoczno. To, co jest potrzebne, to ogólnopolska koordynacja, tak żeby było wiadomo, gdzie dany autobus może pojechać, tak żeby zabezpieczyć podstawowe potrzeby ludzi. Tej koordynacji ciągle nie ma, chociaż zarówno organizacje pozarządowe, jak władze miasta, jak my apelujemy o to od wielu dni. Bez tej koordynacji sytuacja będzie się pogarszała, nie tylko dla ludzi szukających pomocy, dla nas wszystkich. Prosimy o dużo energiczniejsze zajęcie się sprawami systemowymi, bo to możecie zrobić tylko wy, tylko pan, panie premierze. Dziękuję.
Współprzewodniczący Lewicy w Warszawie, radny miasta Marek Szolc.
Szanowni Państwo, ta pomoc udzielona natychmiast osobom, które w tym konkretnym momencie są w kryzysie, które potrzebują zakwaterowania, które potrzebują opieki, które potrzebują wsparcia, to jest jeden element. My tu w punkcie Lewicy, który otwieramy oficjalnie dziś, ale dyżurujemy w nim już od tygodnia, przyjmujemy codziennie dziesiątki, setki osób. I jestem poruszony i wzruszony, widząc, że niemal każda z tych osób, które do nas przychodzi, mówi, że chce pracować, chce wynająć mieszkanie, chce utrzymać się z pracy własnych rąk. Jest to niesamowita, piękna determinacja. Ukraińcy i Ukrainki to pracowici, pewni siebie, utalentowani ludzie. Jestem przekonany, że teraz najważniejszym zadaniem dla tych osób, które już udało się zaopiekować, którym udało się znaleźć zakwaterowanie, jest znalezienie im pracy, jest wbudowanie ich tak w naszą strukturę państwową, by mogli tutaj zacząć funkcjonować samodzielnie. Ja z tego miejsca chciałbym zaapelować, by wszyscy nas słuchający w tym momencie, którzy mają możliwość zaoferowania pracy Ukrainkom i Ukraińcom, potrzebują pracowników, by zgłaszali się do nas, niech do nas przychodzą. Każda osoba, która do nas, niemal każda osoba, która do nas przychodzi, pyta od razu o pracę. W związku z tym jesteśmy w stanie skontaktować osoby szukające pracy z pracodawcami i apelujemy też z tego miejsca do rządu. Niech rząd świadomie i z planem podejdzie do tematu zapewnienia pracy uchodźcom i uchodźczyniom. To są ludzie, którzy naprawdę chcą się utrzymywać z pracy własnych rąk, którzy nie chcą polegać wyłącznie na pomocy, którzy naprawdę mogą bardzo, bardzo, bardzo wiele wnieść w nasze życie tu w Polsce. Jeśli tym mądrze zarządzimy, to jest wielka szansa i dla nas, i dla nich, więc zróbmy to mądrze.
Współprzewodniczący Lewicy, eurodeputowany Robert Biedroń.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, najważniejszą rzecz i najpiękniejszą chyba, jaką możemy dać z kraju legendarnej, historycznej Solidarności, jest nie tylko ta solidarność pisana przez duże S, ta symboliczna, ale także, a może przede wszystkim ta solidarność pisana przez małe S, ta solidarność dnia codziennego, którą miliony Polek i Polaków w ostatnich dniach okazuje mieszkańcom i mieszkankom Ukrainy. I dlatego Lewica otworzyła swoje drzwi w całej Polsce dla wszystkich ludzi uciekających przed bombami, przed terrorem, przed wojną. 300 biur Lewicy w całej Polsce zamieniło się w punkty wsparcia i solidarności z mieszkańcami Ukrainy, z uchodźcami, którzy dzisiaj szukają schronienia. Te 300 biur Lewicy, takich jak to dzisiaj, przed którym symbolicznie stoimy, w praktyce udziela podstawowej pomocy, pierwszej pomocy, jaką udzielić powinno każde państwo, które znajduje się w takiej sytuacji.
I chciałbym podziękować z tego miejsca wszystkim wolontariuszom i wolontariuszkom, milionom Polek i Polaków, którzy wspierają funkcjonowanie takich punktów. Bo nie jest to tylko Lewica. Na szczęście dzisiaj ludzi dobrej woli są miliony. Takich punktów w Polsce, nie tylko pod szyldem Lewicy, ale pod szyldem wielu różnych organizacji, różnych ruchów są setki, jeśli nie tysiące. To niestety nie wystarczy. W normalnie funkcjonującym państwie to rządzący powinni wziąć odpowiedzialność za koordynację takiej sytuacji. To rządzący ponoszą odpowiedzialność za to, żeby skoordynować tę sytuację. Dlatego Lewica dzisiaj mówi jasno i wyraźnie, jesteśmy do dyspozycji. Chcemy wspierać rządzących w dobrej polityce relokacji, organizacji pobytu tych wszystkich uchodźców. Dlatego dzisiaj o 12:00 organizujemy spotkanie konsultacyjne z przedstawicielami organizacji pozarządowych, z samymi zainteresowanymi, czyli z uchodźcami, z ludźmi, którzy doświadczają tej wojny. Dzisiaj w Sejmie odbędzie się takie spotkanie. Dzisiaj także chcemy zadeklarować chęć wspierania polskiego rządu, jeśli chodzi o środki unijne pomagające nam w udzielaniu tej pomocy dla Ukraińców. Ale nie może być tak, że w tym samym czasie prezydent Andrzej Duda mianuje nowego pierwszego prezesa Izby Dyscyplinarnej. Izby Dyscyplinarnej, która, jak wiemy, jest pretekstem, dla którego do Polski te środki nie trafiły. Jest izbą niedemokratyczną, niekonstytucyjną. Dlatego jako Lewica będziemy walczyli o środki dla Polski. Wywalczyliśmy te środki, jak Państwo wiecie, ale oczekujemy dojrzałości, solidarności z nami ze strony rządzących, żeby rządzący zrozumieli, że nie ma już czasu na upieranie się polityczne, na gierki, na różnego rodzaju podziały. Wszystkie ręce na pokład i wszyscy musimy solidarnie tutaj działać. Więc myśląc globalnie, Lewica dzisiaj działa lokalnie. Tutaj, jak Państwo widzieliście także podczas tej konferencji prasowej, wchodzi dość sporo osób. My udzielamy takiej pomocy w ostatnich dniach tysiącom, tysiącom Ukraińców i Ukrainek. Chcielibyśmy, żeby rządzący tę pomoc skoordynowali, bo tego oczekują nie tylko Polacy, ale przede wszystkim ci ludzie, którzy uciekają przed bombami. Jesteśmy do dyspozycji, będziemy współpracowali, ale oczekujemy tutaj dzisiaj planu, oczekujemy jakiejś wizji tego, jak to ma wyglądać ze strony rządzących. To oni rządzą, to oni ponoszą odpowiedzialność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękujemy Państwu. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękujemy w takim razie. Zapraszamy ewentualnie na ogrywkę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.